Do wykonania montażu ościeżnicy potrzebne nam będą następujące narzędzia: wiertarko-wkrętarka, pistolet do pianki, młotek, klamka do drzwi, rozpórka, drzwi, ościeżnica, poziomica, klej do drewna, akryl i pianka. Otwieramy i sprawdzamy zawartość opakowania ościeżnicy. W zestawie powinny znajdować się lewa, prawa i górna część do jej skręcenia, jak i również śruby montażowe. Jeśli wszystko znajduje się w opakowaniach, to przystępujemy do czynności widocznej na filmie. Na połączenie ościeżnic nakładamy klej do drewna. Możemy użyć w tym celu kleju dołożonego do ościeżnic. Jednak lepszym wyborem będzie tutaj klej ISUM D4, który jest widoczny na filmie, ponieważ w przeciwieństwie do zwykłych klejów jest on w pełni wodoodporny, dzięki czemu ościeżnice nie rozkleją nam się pod wpływem wody lub wilgoci. Składamy i skręcamy ościeżnicę. Montujemy złożoną ościeżnicę w widocznym otworze. Sprawdzamy, czy nasza ościeżnica ustawiona jest prawidłowo. Następnie na górze ościeżnicy, na środku oraz na dole montujemy kliny montażowe i ustawiamy je tak, aby na całej wysokości ościeżnicy uzyskać pion, co sprawdzamy za pomocą poziomicy. Ważne jest również, aby szerokość prześwitu ościeżnicy we wszystkich miejscach była taka sama. Mierzymy i sprawdzamy światło ościeżnicy, czy ma odpowiednie wymiary w kilku miejscach. Spryskujemy wodą szczeliny między ościeżnicą a ścianą. Musimy chwilę odczekać, a następnie przechodzimy do piankowania szczelin, pamiętając o wstrząśnięciu pianki przed aplikacją. Otwór między ościeżnicą a ścianą piankujemy. Warto jest wybrać dobrą piankę przeznaczoną dla profesjonalistów, ponieważ takie mają dużo lepszą wydajność oraz są niskoprężne, dzięki czemu nie wypaczą nam ościeżnic. Na filmie piankujemy pianką ISUM 65, z której korzystamy, ponieważ ma bardzo dobrą wydajność, dzięki czemu na jednej piance osadzimy około 2 razy więcej ościeżnic niż na zwykłych piankach z supermarketu przeznaczonych na rynek amatorski. Pianki profesjonalne mają również wysoką gęstość, dzięki czemu świetnie tłumią dźwięk. W ościeżnicy zamontowanej w otworze montujemy dodatkowo rozpórkę w celu zabezpieczenia jej przed wypaczeniem. Sprawdzamy wszystko poziomicą.
Po 25 minutach możemy obrobić piankę i przyciąć ją, jeżeli w którymś miejscu daliśmy jej za dużo. Następnie montujemy zawiasy drzwi oraz klamkę. Po wszystkim przechodzimy do obróbki końcowej. Klejem przyklejamy opaski maskujące, a następnie obrabiamy je akrylem.